Czym jest wampir energetyczny? Z punktu widzenia takiego mityczno-baśniowo-ezoterycznego jest to po prostu osoba, która podłącza się do naszej życiowej energii i pozbawia nas tejże. To jest osoba, która wysysa to, co w nas podtrzymuje zdrowie, co daje nam energię, co daje nam możliwość po prostu zachowania pewnej homeostazy psychofizycznej. Tak można by to było ująć. I jak wspomniałam, pojęcie to stało się takim mitycznym zbiorem, do którego najczęściej wrzucamy historie dotyczące właśnie osób, przy których czujemy się nie najlepiej, przy których gubimy wątek, przy których jesteśmy rozproszeni, zagubieni, mamy kłopoty z koncentracją. Osób, po których wizycie na przykład w naszym domu, odczuwamy duży dyskomfort fizyczny, czasami boli nas głowa. Generalnie rzecz biorąc, z tym to jest najbardziej kojarzone.